Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Dynamicznie rozwija się sektor OZE, dynamicznie bardzo dużo inwestycji powstaje w zakresie fotowoltaiki. Mamy nowe otwarcie w zakresie farm wiatrowych na lądzie. Ustawa 700 metrów odległościowa zliberalizowała ten rynek. Plany kolejnej ustawy, które rząd deklaruje, czyli zredukowanie tej odległości do 500 metrów, potencjalnie mogą również ten rynek jeszcze bardziej zliberalizować. Natomiast bolączką tutaj jest okres rozwijania projektów, dewelopowania ich. Te procedury są dosyć skomplikowane. Zdewelopowanie projektu wiatrowego to jest 5-6 lat, fotowoltaicznego 2 lata. Więc to są okresy, które niestety, ale będziemy musieli odczekać mimo zmian tych w prawie. Pierwsze projekty, ja się spodziewam, które będą budowane, to będzie gdzieś 26-28 rok, mówimy o farmach wiatrowych. Równocześnie w Polsce intensywnie trwa budowa farm na morzu. Pierwszy program tych 6 gigawatów na morzu jest realizowany. Kolejne koncesje zostały rozdane dla dwóch spółek Skarbu Państwa, Orlenu i PGE. Natomiast spodziewamy się tutaj, że prywatni inwestorzy również będą doproszeni tutaj jako współfinansujący te inwestycje. Także przed nami jest bardzo dużo zmian, bardzo dużo nowych inwestycji w energetyce. Rzeczywiście sieci mamy nie najnowsze, natomiast problemy z przyłączami to nie jest tylko polski kasus. Praktycznie w całej Unii Europejskiej, w każdym państwie jest bardzo dużo odmów. To wynika w pewnym sensie, troszeczkę ja to oceniam jako spekulacyjny rynek występowania o te warunki przyłączeniowe. Deweloperzy po prostu zabiegają o te warunki przyłączeniowe, chcą szybko rozwijać te projekty i potem sprzedawać, żeby właściwi inwestorzy te inwestycje prowadzili. My jako inwestor finalny, który zarazem sam dewelopuje, jak i potem chce wybudować i zainwestować i eksploatować tę elektrownię, no patrzymy na to po prostu szerzej, na cały łańcuch dostaw i tutaj wartości dodanych i chcemy to realizować od początku do końca. Rzeczywiście są to problemy z uzyskaniem warunków przyłączeniowych. W zeszłym roku, jak dobrze pamiętam, 80 parę gigawatów warunków przyłączeniowych zostało odrzuconych. Więc to tylko świadczy o tym właśnie, jak spekulacyjny jest ten rynek i jak duże potrzeby tutaj mamy. Inwestycje w sieci przesyłowe, one będą następowały. PSE zapowiedziało program inwestycji. Trzymamy za to kciuki. Tak jak skutecznie realizowano programy inwestycyjne w zakresie kolei, infrastruktury drogowej czy gazociągowej, wierzymy, że w końcu nastał czas, że będziemy mogli również dynamicznie inwestować w sieć przesyłową.
Pierwsza rzecz, którą Pan poruszył, to jest czy wiatraki, czy fotowoltaika. Oczywiście gdzieś tam jest złoty środek. Pamiętajmy, że one mają różne profile produkcji. Także jest gdzieś złoty środek, żeby te źródła funkcjonowały i jedne, i drugie. Natomiast niezależnie od tego w polskich warunkach technicznie znacznie lepsze są wiatraki. Tak, mówimy tutaj o efektywności energetycznej, o efektywności wykorzystania w czasie mocy zainstalowanej, więc tutaj wiatraki są niewątpliwie korzystniejsze dla polskiego otoczenia. Natomiast to, co Pan jeszcze wspomniał w zakresie tego, czy będziemy stawiać nowe wiatraki, czy pozostaniemy przy tych niedużych i tak dalej, myślę, że to będzie równolegle, czyli wszystkie nowe inwestycje to będą najnowocześniejsze wiatraki i tak się dzieje. One są po prostu najbardziej efektywne, inwestycje są najbardziej rentowne wtedy, a co za tym idzie też dla finalnego klienta cena energii elektrycznej jest najniższa. Natomiast przyjdzie taki moment, że będziemy na tyle mieli nasycony rynek, a warunki przyłączeniowe będą ograniczone, że wejdziemy w tak zwany repowering, czyli odtworzenie tych farm wiatrowych, które były stare w oparciu o technologie mniejsze, tam nie wiem, 1,5 megawatowe, 2-megawatowe wiatraki. Myślę, że przyjdzie taki moment, że będziemy je demontować i w to miejsce stawiać mniej, ale większych wiatraków nowoczesnych. Dla nas to bardzo dobre pół roku. Skupiliśmy się na rozwoju projektów od zera, na tak, my to mówimy green development. Mamy w tej chwili ponad 1100 megawatów potencjalnych lokalizacji, gdzie jesteśmy zaangażowani. Z tego ponad połowę to jest w wietrze albo w hybrydzie, czyli wiatr i PV. To taki portfel budujemy. Z drugiej strony dokonaliśmy akwizycji. Kupiliśmy projekt gotowy do budowy Azalię, 60 MW PV pod Rzeszowem. Budowa trwa, rozpoczęliśmy budowę w maju, zaraz po zakupie tego projektu Budimex realizuje dla nas tę inwestycję. Na to, na czym się skupiamy, to na umowie PPA, tak zwanej umowie sprzedaży energii elektrycznej do klienta zewnętrznego. Tutaj cały czas poszukujemy partnerów, dużych podmiotów, silnych, którzy są zainteresowani zakupem 60 gigawatogodzin energii elektrycznej, zielonej energii elektrycznej i to jesteśmy otwarci na współpracę, zachęcamy do kontaktu, bo dla nas to jest krytyczne w tej chwili zabezpieczyć możliwość sprzedaży tej energii elektrycznej, no i chcielibyśmy mieć tak naprawdę poważnego partnera. Rozmowy pewne prowadzimy, ale dalej jesteśmy otwarci na potencjalnych partnerów. To jest jeden z naszych celów ESG i jak najbardziej projekt Kamelia, który realizujemy, chcielibyśmy go w 2024 roku skończyć. Jego przeznaczenie jest takie, że ta energia elektryczna, która będzie tam produkowana, będzie wykorzystywana na rzecz Budimexu. My chcemy zabezpieczyć 100% wolumenu Budimexu właśnie z projektu Kamelia. Oczywiście mamy różną produkcję w różnym czasie, w różnym czasie konsumpcję. Nie jesteśmy tego w stanie 1 do 1 sparować. Natomiast takie jest nasze założenie. Tak, chcemy rzeczywiście, żeby nasze budowy, jeżeli konsumują energię elektryczną, to żeby to była zielona energia elektryczna w 100%. I chcemy to sami robić.
Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.